Mój outfit kosztować dwa tysiące złotych. Kocham siedzieć pod złotymi tarasami. Moja dieta to cipka Amelki. Ona widzi we mnie gangusa. Pa, pa. Ważę pięćdziesiąt dwa kilo. Bez wejpa czterdzieści dziewięć. Brr. Jak każdy człowiek składam się z siedemdziesięciu procent z likwidu. Jeśli zamienisz jestem na wydaje mi się, to jestem gangsterem. <laughs> Słucham undergroundowego U K drillu, ponieważ znajomość angielskiego mam na poziomie A dwa. Brr. Nie, nie jest mi w ogóle gorąco, nie jest. W ogóle nie jestem spocony, absolutnie. Bra. Jestem współczesną wersją dresiarza. Dresiarz dwa zero, tylko nie potrafię się bić. Pa, pa. Dzień dobry. Pa, pa. Nie, dziękuję, nie jestem zainteresowany. Światłowód, który mam w tym momencie, absolutnie mi wystarcza. Brr. Zamierzam popełnić błąd i oszpecić swoje młode ciało tatuażem, którego będę żałował jak dorosnę. Czyli nigdy. Brr. Ice Spice, usiądź mi na mordzie, proszę. Brr. Ech, brakuje mi kamizelki Monclera. Ile kurwa? Ściągnę z Pandabaja, bo, bo na Pandabaju kupuje się repliki, ale to nie jest to samo co podróbka, bo replika to jest po prostu wierna kopia oryginalnej rzeczy i w sumie nie, to się nazywa replika. <laughs> Kiedyś będę miał tam swój trap house. Po co mi rękawiczki, jak jest trzydzieści stopni? Bo odciski mają na policji. <laughs> Mam tylko koleżanki. Trzy wymarzone cechy dziewczyny? Mm, duża dupa, duże cycki i mądra. Słucham drillu, nie rodziców. Mordo, zrób mi fotę, mam fajną pozę. Albo nie, czekaj. O, zajebisty prezent, kupię Amelce na urodziny. Ile? A, ściągnę z Pandabaja. Bang, bang. Ej, gdzie jest to Oshimaty? Bo mi jeszcze butelka Prima z eBaya nie przyszła. Ale jak przyjdzie, to nigdy jej nie wyrzucę, będę ją tylko mył i wlewał tam wodę. Albo nawet nie będę jej mył, będę ją nosił codziennie. Witamy na Trap House'ie. Pu, pu, pu.
Kacperku, kochanie, mógłbyś troszkę ciszej się bawić z kolegami?
Pu, pu, pu.
Kochanie, tylko pamiętaj, żeby kominiarkę w domu zdjąć, bo się zagrzejesz i przeziębisz.
Wiem, przecież zdjąłem, mama, bro! Kultura dri, kultura dri, kultura, kultura, kultura dri, dri, kurwa. Kultura drillowa polega na tym, że żyjesz na ulicy, zarabiasz na ulicy, tańczysz i próbujesz nawijać. Ty, mordo, tylko wiesz, że mi musisz na koniec zamazać twarz, bo ja nie mogę pokazywać twarzy, nie? Pochodzę z Wielkiej Brytanii, tak. Nie, wychowuję się po prostu na przedmieściach dużego miasta w wyższej klasie średniej, ale to chyba to samo, innit? Spójrz tutaj przez okno dwupiętrowego bliźniaka, jaka tu bieda panuje, stary. Tutaj nawet nie wszyscy mają domy wolnostojące, niektórzy mieszkają w szeregowcach.
Pa! O, w- nie, w ogóle mi nie jest gorąco. A mógłbyś okno otworzyć? Byku. Mordo. Mógłbyś... Mordo. Mordo. Wywiadowicz. Mógłbyś okno otworzyć na chwilę? Byku, mordo? Pa! Czy zima, czy lato, ubieram się tak samo. Uff. Wiecie co? Czytałem ostatnio na Wikipedii, że to się nazywa podszerstek. Jest to termoizolacyjna i wodoodporna warstwa futra, która chroni mnie po prostu przed zimnem. Podszerstek. Mają również malamut oraz berneński pies pasterski. Ale nie jestem dumny, bo nie gadam z psami. Po, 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 podszerstek. Pa! Modlę się tylko do Boga, żeby nie skończyć jak... jak reszta. Zrobiłem też zajebistą drillową nutę, wpadajcie, zobaczcie sobie, sprawdzajcie i pamiętajcie, pa! Ale mi się chce pić, pójdę coś ukraść, zrobię napad na bank spermy. Prra!